Wszystkie, nawet najdrobniejsze kwiatuszki, roślinki są opisane, nazwane, uszanowane. Nie, niezwykłe. Nie będę tutaj już. Z pewnością będę tu jeszcze na wiosnę. Będziemy oglądać tę rozmowę. Nawiązywanie relacji może być tak proste, nie potrzeba się przestawiać, nie potrzeba dzielić na godziwych, niegodziwych, nikczemników, nienikczemników, lewej, prawej strony, prawicowców, lewicowców. Tu idę różnymi drogami, jest i lewa strona, i prawa strona, i nikt nikogo i niczego tutaj nie dzieli. Nie spycha na mniejszą pozycję czy większą. Wszystko ma swoją rolę, swój sens. I człowiek, który wszedł tutaj z takim dużym modernizmem, z kupą, znaczy z kupą, z takim dużą ilością złota, to prawdopodobnie to miejsce musiało dużo kosztować, żeby można było go tak zbudować. Ktoś chciał coś powiedzieć bardzo dużego w tym miejscu. Nie walczy ze złem, a po prostu wprowadza swoje dobro z szacunkiem do innego dobra, z jakąś dużą wrażliwością i po prostu zła jako takiego tu nie ma. Wow, jaka kaskada. Ja.
Kaskada usypana z mnóstwa kamieni, strawersowana takimi złotymi ścieżkami. No. Okej.